Dzień dobry, moi drodzy. W dniu dzisiejszym zobaczymy z Wami bardzo fajny dom, który znajduje się w Los Montesinos. Zaraz pójdziemy, zobaczymy, a przypomnę, że z Państwem jest Krystyna Dragobiecka i jesteśmy na kanale Alegría Real Estate. Chodźmy. W tym budynku zobaczymy trzy pokoje, dwie łazienki i bardzo przytulny kominek. Chodźmy. Z przodu mamy basen, a na tylnym podwórku mamy bardzo fajne miejsce, na przykład na grilla oraz zona odpoczynku. Budynek mamy wybudowany w technologii niemieckiej, a więc mamy grube ściany. To znaczy, że latem będziemy mieli świeżo, a w zimie bardzo ciepło. Wchodzimy do salonu, od razu trafiamy bardzo duży i przyjemny salon mamy. Strefę kominkową, mamy strefę obiadową. Zaraz zobaczymy bardzo fajną kuchnię połączoną z salonem. I proszę zwrócić uwagę, że w salonie mamy okna bardzo wysokiej jakości, czyli dwukamerowe. Wchodzimy na kuchnię. Kuchnia jest bardzo duża. Tu mamy wszystkie AGD i wszystkie niezbędne rzeczy do ugotowania obiadu na przykład. A teraz zobaczymy, co jeszcze mamy. Co mamy? Mamy tu miejsce gospodarcze. Od razu wchodzimy do łazienki. Łazienka jest bardzo wygodna. Mamy absolutnie wszystko. Umywalkę, toaletę oraz prysznic. I od razu na parterze trafiamy po lewej stronie, wychodzimy z łazienki i trafiamy od razu do pokoju. Bardzo fajny pokój, na przykład dla dziecka. Ma szafę, okna wychodzą w dwór oraz mamy łóżko i miejsce na przykład na studia. Jesteśmy na parterze, a teraz zobaczymy, co mamy na górze.
Jak trafiamy już na pierwsze piętro, możemy stąd trafić do łazienki, po prawej stronie do pokoju, prosto też do pokoju i te dwa pokoje wychodzą na taras, duży taras.
Jak wchodzimy do dużego pokoju, od razu po prawej stronie mamy szafę wbudowaną, duże łóżko oraz wyjście na duży taras.
Taras jest duży, można to miejsce wykorzystać na suszarkę, można tu zrobić siłownię, można odpocząć, można po prostu jeździć rowerem. A teraz wchodzimy do pokoju numer 3. Jak wchodzimy do trzeciego pokoju, od razu widzimy, że on jest w miarę duży. Mamy łóżko, mamy szafę. Miejsce można wykorzystać jak na sypialnię oraz na pracę na przykład. A teraz wchodzimy do łazienki. Druga łazienka jest trochę większa od pierwszej łazienki. Mamy tu toaletę, mamy umywalkę, mamy bidet oraz wannę. No a teraz czas dowiedzieć się, jakie koszty utrzymania tego budynku. No to chodźmy. 203 euro rocznie podatek od nieruchomości, 95 euro to za całe media. Ten dom kosztuje 199 tysięcy euro. Z Wami była Krystyna Dragobiecka. Zobaczymy się w słonecznej Hiszpanii.